Halo, halo, witam wszystkich, a w dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy kawaleria przejdzie rzeczywiście na Gangnam Style. Wszystko oczywiście za sprawą nowego dowódcy, który miał wyjść na koniec listopada. Nie wiem, jak 14 listopada ma się do końca listopada, no ale dobra. Myślę, że też nikt specjalnie nie narzeka, chociaż pewnie będą tacy, którzy powiedzą, że za szybko ci nowi dowódcy wychodzą. I ja to w sumie też rozumiem. Tak czy inaczej, pojawił nam się Gangnam Chan, możemy sobie go wymaksować. No tak, jeżeli mamy i chcemy wykorzystać złote rzeźby, ale możemy go odblokować za darmo, co też jest, myślę, fantastyczną sprawą i możemy go już używać i możemy go już sprawdzić. Natomiast powiem Wam szczerze, pokażę Wam raporty, pokażę Wam tutaj, jak sobie daję radę, powiem też o tym, co jest na pewno ciekawe przy tym dowódcy, ale szczerze powiedziawszy jeszcze nie wszyscy te testy robili. Wydaje mi się, że ogólnie rzecz biorąc wiele osób jeszcze go na przykład nie wymaksowało. Nie jest to tak, że możemy sobie go użyć wymaksowanego na arce, także każdy może te testy przeprowadzić, więc żeby zrobić z nim testy, wiecie, musimy najpierw znaleźć kogoś, kto będzie miał tyle złotych rzeźb, kto będzie chciał zainwestować w pierwszy dzień od razu, żeby go wymaksować, później trzeba te testy zrobić i tak dalej, i tak dalej. Natomiast niektórzy już zaczęli walki, a jak zaczęli walki, to zrobili sobie tego dowódcę i już sprawdzają go nie tylko w takich właśnie na arce 1 na 1, ale sprawdzają go też w normalnym boju. No i wtedy też jest ciekawiej, takie raporty sobie też powiemy. Więc ogólnie rzecz biorąc, ciężko musiałem naprawdę przekopać sporo internetu, żeby dokopać się do takich testów powiedzmy 1 na 1 zwykłych, ale też takie coś Wam pokażę. Więc oczywiście opis umiejętności i tak dalej już jest wcześniej u mnie, także można sobie tam otworzyć, gdzie mówię o nowych dowódcach kawalerii, a tutaj już będę omawiał głównie te screeny, które chcę Wam pokazać, te raporty. Jeszcze może zanim zacznę, to powiem, że z tych nowych dowódców kawalerii, tak, których mamy dostępnych, ostatnio też już mówiłem o tym, kto będzie, że mamy ich dosyć dużo, tak, mamy tutaj tego Dawida, on jeszcze nie wyszedł, mamy właśnie Gang Gamchan i mamy oczywiście Achillesa, który wszedł już trochę wcześniej, tak? No i tutaj się dużo osób zastanawia, które kombo lepsze, a myślę, że najczęstsze pytanie jest takie, czy kombo Arthur-Achilles jest lepsze, czy może kombo Achilles-Gangam jest lepsze i jaka jest powiedzmy między nimi różnica, to wydaje mi się, że to jest taki główny jakby języczek uwagi tutaj. Wszyscy się, może nie wszyscy, ale bardzo dużo osób się po prostu nad tym zastanawia i spróbujemy też na to pytanie w jakiś tam sposób odpowiedzieć. Ok, przechodzimy do screenów i pierwsze screeny to będą testy 1 na 1. Widzimy, że tutaj po 150 tysięcy w marszu. No, język jest taki, jaki jest, bo nie znalazłem, żeby ktoś z angielskimi. Natomiast numery są dosyć proste. U góry widzicie 150 tysięcy jednostek w marszu. Później mamy 17 tysięcy uleczonych jednostek tego gracza, który używa Gangama.
No i później mamy wynik, jeśli ten na czerwono, najważniejsze można powiedzieć, to tak jak to wygląda w pojedynku. No i ten pojedynek wygrywa. Szczerze, takiego wyniku bym się tutaj spodziewał, pomimo tego, że Huo jest, można powiedzieć, królem takich dueli i zwykle sobie w nich radzi fantastycznie, to myślę, że to leczenie tutaj ma naprawdę duże znaczenie i dzięki temu, że Gangam leczy jednostki, to już mówiłem na wcześniejszym odcinku, że moim zdaniem w takich duelach 1 na 1 będzie sobie radził dobrze. Natomiast tutaj jest zawsze też pytanie, jak dobrze albo o ile lepiej i moim zdaniem tutaj wygląda naprawdę bardzo dobrze. Tak? To nie jest delikatne zwycięstwo w tym pojedynku, to jest zwycięstwo duże i ono już daje dużo do myślenia, więc myślę, że tutaj to jest jedna rzecz. Ale czekajcie, bo zrobi się jeszcze ciekawiej, kiedy zobaczymy sobie test z piechotą. No i tutaj już w ogóle widzimy, że mamy Liu Baiqi i zwycięstwo praktycznie 2 do 1. Bardzo wysokie. Oczywiście Liu Baiqi to mamy dwóch dowódców, którzy używają tych ataków obrażeń obszarowych, więc jest to troszeczkę inne porównanie mimo wszystko, ale no, wygląda to naprawdę bardzo dobrze na korzyść kawalerii. Ten wynik jest na tyle dobry i znowu tutaj ciężko mi powiedzieć, jaki kto miał ekwipunek i tak dalej, nie? Bo to wiecie, nie wiem nawet z jakiego kraju te testy zostały wyrzucone. No tak czy inaczej, moim zdaniem wynik jest niesamowity. Nawet gdybyś, wiecie, no wątpię, żeby ktoś tam totalnie jakoś ściemniał na ekwipunku, więc staramy się, myślę wszyscy, którzy takie testy w ogóle robią, to jeśli już robią, to starają się zrobić je tak, żeby one były w miarę takie, no, miarodajne po prostu. Więc spodziewam się, że tutaj przynajmniej starano się, żeby to zrobić i no jeśli się starano, to ten wynik jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry. Jeszcze lepiej wygląda, jeśli chodzi o łuczników, chociaż wiadomo, że Xin Shi Hua no to nie jest dowódca, który jest dobry w duelach. Jeszcze jest użyty w ogóle z YSG, czyli w sensie wydaje mi się, że gdyby tu był Zhuge, to by wyszedł trochę lepiej ten raport, ale też nie ma to większego znaczenia. Więc tak wyglądają pojedynki 1 na 1. W zasadzie jedyne, które mi się udało znaleźć, takie właśnie w tym stylu zrobione. Pewnie się tego będzie z czasem pojawiało więcej, ale szczerze powiedziawszy, one są bardzo dobre. To jest coś takiego, że wiecie, jak patrzę na Gangama, no to sobie myślę, kurczę, gościu co prawda ma pojedyncze ataki, ale robi robotę, nie? Szczególnie w takich pojedynkach 1 na 1 i jest w stanie zrobić robotę. Mówiłem Wam wcześniej, że pokażę Wam też wyniki z bola. No i zobaczcie sobie, ktoś tutaj wrzucił raport, no i tutaj znowu, okej, ktoś powie, to jest super wieloryb, on ma wszystkie takie raporty. No szczerze, jak popatrzycie na te, które ma poniżej, to widać, że nie wszystkie ma takie raporty, bo tamte, przynajmniej te dwa poniżej ma gorsze, no ale to wiadomo, mogła być po prostu dużo krótsza walka. Ciężko powiedzieć, natomiast robić takie raporty, nawet kiedy się jest super wielorybem, wcale nie jest tak łatwo. To nie jest tak, że każdy, wiecie, super wieloryb ma tylko i wyłącznie tego typu raporty za każdym razem, więc jeśli ten dowódca jest w stanie coś takiego robić, a jest to powtarzalne, bo to jest tylko jeden przykład takiego screena, który mam, ale znalazłem ich kilka, więc nie jest to jakiś, wiecie, jeden przypadkowy raport, że wiecie, komuś się, jak ślepej kurze się trafiło ziarnko, tak tutaj ten raport, tylko takich raportów było więcej, które widziałem i wydaje mi się, że w bolu to połączenie Gangam i właśnie Achilles robi świetną robotę. Później Wam jeszcze pokażę dokładnie, dlaczego robi tą świetną robotę, ale te numery są naprawdę bardzo dobre. No ale żeby znowu nie było tak słodko, już nie wszyscy nie patrzyli, o nie, dobra, to nie robimy tam, musimy już teraz wymieniać Artura na Achillesa i Gangama. No nie jest tak, bo zobaczcie, mam na przykład tutaj taki raport, w którym jest użyty Artur i Achilles. No i on <laughs> pokazuje, że oni też potrafią robić super numery. Więc te ataki combo, które są użyte, jeszcze podwójne, wiecie, ataki combo w atakach obszarowych są naprawdę bardzo mocne. I takich raportów Artura z Achillesem też jest sporo, więc wydaje mi się, że ten marsz będzie nadal bardzo mocny. Okej, zanim jeszcze przejdę do tego, co przed chwilą już zobaczyliście, ale jeszcze wracam do tego, więc wydaje mi się, że kiedy się idzie na jeden marsz, to można sobie zrobić jakieś tam nadal przejście, tak? Czyli nie jest to wcale zły pomysł, żeby używać Artura z Achillesem, to też jest bardzo mocny marsz. Takich raportów, jak teraz widzicie, mógłbym wam też pokazać kilka. Natomiast i później ewentualnie możecie jeszcze zawsze poczekać i wiecie, tego GG sobie zrobić trochę później, albo po prostu stwierdzić, dobra, ja i tak gram tylko i wyłącznie jednym marszem kawalerii, więc ten GG ok, jest mocny, ale mi akurat niepotrzebny, można tak stwierdzić. Natomiast gracze, którzy grają kawalerią, myślę, że będą mieli tutaj może nie ciężki orzech, ale będą po prostu się cieszyć, no bo zobaczcie, jeżeli mamy dwa marsze, które mogą stworzyć takie raporty, oczywiście no nie da się, bo Achillesa musimy gdzieś tam podzielić, albo go dać z Arturem, albo go dać właśnie z GG, ale no mamy na pewno dużo większy wachlarz możliwości, tak? Jak ich tam później podzielimy. Pytanie też brzmi, czy to są numery właśnie GG, czy tam Artura, czy to są numery, które tak naprawdę robi Achilles. <laughs> I przy tym wszystkim on jest najważniejszy. No ciężko powiedzieć. Myślę, że tutaj będzie dosyć dużo rozkminy, który dowódca lepszy z Achillesem, że będzie, że wiecie, że Artur to więcej obrażeń obszarowych i jeszcze większe obrażenia, natomiast podejrzewam, że z GG będzie większa odporność i będzie w stanie się więcej utrzymać w walce. Trochę to jest tak, jak macie łuczników i macie na przykład marsz Xin Hua użyty z Zhuge, no to on robi naprawdę świetne obrażenia, natomiast kiedy użyjemy go z Shadżarą, to ta Shadżara przez to leczenie sprawia, że im dłużej będziemy w walce, tym możemy wykręcić naprawdę niesamowite raporty. Natomiast w krótszym okresie, moim zdaniem, Zhuge jest po prostu lepszy z Xin Shuhuang. I tutaj też może być podobnie, tak, że jeżeli gdzieś tam na przykład będziemy walczyć na ołtarzu, to się okaże, że najlepsze raporty będzie robił GG, natomiast kiedy będziemy walczyć tak dosyć szybko, w sensie, że będziemy musieli dosyć szybko wymieniać marsze na świeże, to może się okazać wtedy, że Artur z Achillesem robią lepsze raporty. No ale to tak jak mówię, trochę wróżenie z fusów, zobaczymy. Natomiast coś, co na pewno zwraca uwagę, to jest to, co Wam już trochę wcześniej niechcący pokazałem i to są te numery. Zobaczcie, ile w jednej rundzie GG jest w stanie się uleczyć i w ogóle skąd to się bierze. To są i tak jeszcze mniejsze numery, bo one później są jeszcze zwiększone, więc tutaj mamy wielkość ta 445. Ja widziałem nawet, że w jednym takim leczeniu jest 500 jednostek liczonych i widzimy, że jest to pomnożone razy 10. Dlaczego razy 10? Dlatego, że opis tej umiejętności jest taki, że za każdym razem, kiedy używa się ataków combo i one jakby kogoś trafią, to jest leczona odpowiednia ilość jednostek. No i teraz chodzi o to, że na przykład Achilles używa ataku combo na 5 celów, tak? I używa dwóch ataków combo, czyli 5 razy 2 to jest 10, co wychodzi, że leczone tutaj jest, jak widzimy, 10 razy i ogólnie jak sobie te liczby zaczniemy dodawać, to naprawdę tego leczenia jest dużo. Co sprawia, że kiedy będziemy właśnie w dużym bolu, będziemy naprawdę robić mnóstwo rzeczy. Podobnie jest tutaj z tym talentem, który dodaje nam szału. Widzicie, on też jest razy 10, tutaj nie widzimy nawet w całości, ale mamy 15, 10 razy dostajemy, wiecie, 15 punktów szału, czyli to jest w sumie 150. Mega mocne po prostu, tym bardziej, że tych ataków się używa dosyć często. Ale to znowu jest bardziej, bym powiedział, zasługa Achillesa niż samego GG, ba Artur w sumie tutaj by zrobił lepsze numery, no bo GG nie będzie w stanie tak dużo nam szału wygenerować swoimi pojedynczymi atakami, a Artur będzie w stanie też w kolejnej rundzie wygenerować więcej tego szału. Ale to daje nam też pewien ogląd sytuacji na tym, czym są ataki combo. Że te ataki combo, to, że one są tak często używane, że to nie jest, że właśnie raz uderzamy, że musimy wszystko, nie wiem, to nie jest tak, że tylko musimy sobie wszystko pomnożyć razy 2 albo razy 3. Nie. Właśnie to dają ataki combo. To może na pierwszy rzut oka tak nas nie przyciąga, ale ataki combo moim zdaniem będą bardzo, bardzo mocne ze względu na to, że te wszystkie dodatki, które mamy właśnie gdzieś tam w talentach, w różnych rzeczach, miejscach pochowane, one się mnożą i to się mnożą niesamowicie. No i tutaj w sumie powiedziałbym, że akurat te leczenie, które GG ma, świetnie działa oczywiście, kiedy połączymy z Achillesem, ale ogólnie rzecz biorąc, wydaje mi się, że ataki combo, kiedy są używane jeszcze właśnie jako ataki obszarowe, wtedy robią sieczkę niesamowitą, bo zobaczcie, wtedy nagle Achilles mnoży nam się razy 10 jakaś jedna rzecz, tak? Więc wydaje mi się, że to jest naprawdę bardzo duża siła. No i znowu z jednej strony plus, tutaj minus, ale wydaje mi się, że ogólnie taki combo mogą zrobić bardzo dużą różnicę i mogą sprawić, że niektórzy gracze jednak stwierdzą, wiecie co, kurczę, może jednak te combo jest spoko, może jednak nie tylko jeden marsz combo sobie zrobię, a może jednak zrobię sobie dwa marsze combo. Chodzi teraz mi tak, wiecie, głównie o graczy, którzy grają kawalerią. Jest jeszcze jedna rzecz, która jest bardzo ciekawa. Zobaczcie sobie na ten raport. To jest raport z walki i tutaj znowu nie jestem w stanie wam powiedzieć, jaka była przewaga, czy jedni już totalnie przegrywali, natomiast raport na pewno jest bardzo dobry. Subutai użyty z GG kontra, wiecie, meta, można powiedzieć, garnizon, Gorgo, Toku. Mocno, mocno tutaj uderzyli. Ten raport jest świetny. Oczywiście tutaj nie wiemy, jaki tam był Reinforce i tak dalej. Nie do końca bym uważał ten raport, że to jest, wiecie, zmiana mety, jeśli chodzi o mobilizację w Rise of Kingdoms, natomiast to pokazuje, że to połączenie też, wiecie, tak jakby no nie w kaszę dmuchał, to połączenie Subotaja i GG może też się przydać przy mobilizacji. Więc szczerze powiedziawszy, te pierwsze wrażenia, jak patrzę na te raporty i tak dalej, wyglądają bardzo, ale to bardzo dobrze. Myślę, że najwięcej z tego wszystkiego, co tutaj pokazuję, ucieszą się po prostu gracze kawalerii. I ja się też, powiedzmy, ja nie gram kawalerią jako główną jednostką, ale trochę też się cieszę razem z nimi, bo ja przyznaję, że kawaleria przez jakiś czas była po prostu takim, nie wiem, może nie brzydkim kaczątkiem, ale nie dostawała nic takiego naprawdę fajnego. Wydaje mi się, że teraz gracze kawalerii mają coraz więcej takiego wrażenia, kurczę, teraz to my jesteśmy mocni, nie? <laughs> Teraz my, tak jak wiecie, u nas się w polityce mówi, tak się tam zmieniają na swoich miejscach i wydaje mi się, że całkiem możliwe, że jednak wejdzie taka meta, jeśli chodzi o kawalerię właśnie ze względu na te ataki combo. I tutaj wydaje mi się, że jest całkiem możliwe, że kawaleria będzie bardzo przechodziła w te ataki combo, że jak zobaczą ludzie te połączenia, to mogą myśleć właśnie. Ja sobie nawet wyobrażam, szczerze powiedziawszy, coś takiego, że Artura połączymy sobie na przykład z Achillesem albo jeszcze z jakimś innym dowódcą, ale tak, żeby Artur zadawał przede wszystkim te ataki combo. Nie zapominajmy o Filipie. Filipa też tutaj przecież spokojnie z Arturem można użyć i wtedy mamy te ataki combo, wtedy możemy użyć GG sobie z Achillesem, ewentualnie jeszcze cały czas przed nami jest Dawid. On też ma obrażenia obszarowe, co prawda nie takie dobre jak Achilles, nie tyle samo celów uderza, tak, no bo tutaj mamy tylko 3, a nie 5, więc tego leczenia byłoby wtedy mniej, ale już znowu jakieś połączenia się tutaj zaczynają pojawiać i wydaje mi się, że koniec końców będzie to wyglądało tak, że kawaleria nie będzie miała jednego bardzo mocnego marszu, a reszta to już będzie taka sobie, tylko że kawaleria będzie miała teraz dwa naprawdę bardzo, ale to bardzo mocne marsze. Można je jakby ustawić na różne sposoby, tak? Tutaj opcji będzie bardzo dużo. Ja bym powiedział, że nawet trzy marsze kawalerii w tej chwili wydają się być całkiem możliwe i całkiem sensowne.
ale takie dwa mocne. Może być nawet tak, żebym powiedział, że kawaleria, jak każdy mógłby wybrać sobie jakieś dwa marsze i wiecie, że 2 na 2 walczymy, to całkiem możliwe, że kawaleria wygrałaby takie starcie i z łucznikami, i wygrałaby takie starcie z piechotą, tak? Oczywiście czegoś takiego normalnie nie robimy, ale tak po prostu bym powiedział jako jakiś taki koncept, to też daje dużo do zrozumienia, więc wydaje mi się ogólnie rzecz biorąc, ciekawa sprawa. Ciekawy jestem też, co wy o tym myślicie. Może już używaliście, albo może zostaliście, nie wiem, trafieni przez ten marsz, gdzie ten GG jest używany, albo macie kogoś w sojuszu, kto tego dowódcę używa. Dajcie znać, jeśli macie raporty, wysyłajcie, będę bardzo wdzięczny. A na dzisiaj to już wszystko. A w zasadzie jeszcze nie wszystko, bo jeszcze komentarze z poprzedniego odcinka. No i tutaj mamy informację, że nie można dodawać zdjęcia do czatów z Androida. Myślę, że to jakiś chwilowy problem i pewnie to naprawią. Może tak być, że coś tam po aktualizacji im nie styka. Tutaj Patryk mówi o tym, że najlepiej wybrać Egipt jako swoją cywilizację i dodatek mimo wszystko od Osmanów. No właśnie, wydaje mi się, że przy łucznikach jest cały czas ten taki punkt, że Osmanów naprawdę tam te statystyki i ta prędkość marszu i obrażenia od umiejętności są naprawdę spoko, więc tutaj jeszcze teoretycznie można by się zastanowić, ale ja chyba i tak zmienię sobie, jeśli chodzi o przyspieszenia, bo wydaje mi się, że koniec końców ma to największe przełożenie na mój wynik, tak? Może nie na poszczególny raport, zresztą oczywiście, że nie na poszczególny raport, ale jeśli chodzi na wynik z KVK, wydaje mi się, że może mieć to dla mnie duże znaczenie. Kamcio mówi o tym, że mogliby zwiększyć level ratusza. Ja akurat nie jestem fanem tego, wiecie, dodatkowych budynków, te szóstek i te siódemek, więc cieszę się, że są zmiany w roku, ale może niekoniecznie w tę stronę. Dominik mówi o tym, że to będzie zmiana głównie dla łuczników i kawalerii, żeby mogli używać dodatku z Francji, bo i tak wszyscy, co używają piechoty, używają Francji już teraz. No nie do końca jest ta prawda. Ja znam osoby, które grają wikingami, grając piechotą, więc to jest raz. Dwa, znam też osoby, które grają na przykład głównie kawalerią, a i tak używają tej cywilizacji Francji, więc to trochę było inaczej, ale rozumiem, o co chodzi, bo rzeczywiście bardzo duża szansa jest taka, że duża liczba graczy, którzy mają inną cywilizację właśnie grając kawalerią lub łucznikami, przejdzie sobie teraz na ten dodatek francuski. Zresztą ja się też bardzo poważnie nad tym zastanawiam. Rafał tutaj bardzo fajnie policzył, chyba zresztą na moim przykładzie, tak, że jeżeli ja mam 410 dni, które mogę wykorzystać do leczenia, a 20% będę mniej zużywał, no to jest 82 dni. Jest to bardzo dużo. Wcale nie jest łatwo nabić 82 dni przyspieszeń, a jeśli sobie policzymy, ile w stanie jestem nabić kill pointsów, oczywiście tu trzeba też używać surowca, ale odejmijmy te surowce, tak? Ile jestem w stanie zrobić kill pointsów, ile numerów jestem w stanie zrobić, mając 82 dni do jakby zużycia, no to moim zdaniem żadna statystyka nie jest w stanie tego przebić. Po prostu sorry, <laughs> ale po prostu nie. I to tyle z najciekawszych komentarzy. Jeśli Wam się podobało, wrzućcie lajka. Dzięki wielkie i trzymajcie się do następnego razu. Cześć.